Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Wam poświęcę kilka minut na moją pielęgnację skóry twarzy, jeżeli chodzi o maseczki, ponieważ wielokrotnie mi się pytałyście, jakim cudem tak naprawdę używam maseczek praktycznie codziennie. Jak wiecie, bardzo się fascynuję pielęgnacją japońską, która ma jakby dwie ścieżki, czyli pierwsza zakłada używanie maseczek codziennie, a druga dwa razy w tygodniu, czyli też to taka standardowa europejska metoda, którą my często wykorzystujemy po właśnie zastosowaniu peelingu. Ja, jak wiecie, peeling taki lekki stosuję codziennie, także uważam, że ten krok, czyli nałożenie maski, jest tutaj moim must have i dlatego też sięgam po maseczki, które możecie dostać praktycznie w każdym ostatnio sklepie, jeżeli chodzi o naturalne kosmetyki. To jest firma Babuszka Agafi, Bania Agafi. Są to maseczki tak naprawdę dostępne za grosze, ponieważ można je kupić w granicach 6-7 zł i wiem, że wiele dziewczyn, przynajmniej te, które oglądam, naprawdę często pokazuje w ulubieńcach czy właśnie filmikach poświęconych pielęgnacji twarzy, ponieważ one też często po nie sięgają. Ja akurat sięgam po nie codziennie, ale z tego względu, że właśnie wyznaję zasadę, że czasami warto poświęcić te 2-3 minutki więcej na swoją pielęgnację niż mniej, chociaż ja też często Wam mówię, że staram się zintensyfikować i jakby zminimalizować czas poświęcony na swoją pielęgnację, dlatego też w momencie, kiedy oczyszczę sobie skórę twarzy, zrobię już ostatni krok, czyli peeling, to wtedy nakładam taką maseczkę, idę pod prysznic, nakładam balsam i maseczka ma około 6-7 minut na wchłonięcie się. Dlatego też sięgam po tę wersję, jeżeli chodzi o codzienną pielęgnację mojej skóry twarzy. Bardzo Wam polecam, szczególnie tą maseczkę na mleku łosia jest fantastyczna, ale jeszcze mnie ciekawi wersja niebieska i zielona, także koniecznie dajcie znać. A tutaj mamy tą właśnie wersję z mlekiem łosia odmładzającą, a fioletowa to jest daurska, czyli kojąca. Te maseczki naprawdę bardzo ładnie nawilżają skórę twarzy, oczyszczają ją i ja bym powiedziała, że tak fajnie odświeżają. Skóra jest bardzo mięciutka, idealnie przygotowana na wchłonięcie się serum i dalej kolejnego kroku, czyli kremu. A jeżeli widzę, że moja skóra jest na przykład przesuszona i to widać po wchłanianiu się kremu. Jeżeli mój krem się wchłania dosyć długo, to wtedy wiem, że skóra jest bardzo dobrze nawilżona, już nie potrzebuje tej grubej warstwy. A jeżeli kosmetyk mi się bardzo szybko wchłania, to wtedy wiem, że kolejnego dnia sięgnę po moją ulubioną, absolutnym hitem jest maseczka Clarins HydraQuench, to jest Anti-Soft, ta właśnie maseczka taka nawilżająca, pięknie wygładzająca skórę i tak przecudownie odświeża, wygładza. Bardzo, bardzo lubię ten efekt, ponieważ w momencie, kiedy naprawdę mam już skórę przesuszoną, czuję, że coś jest nie tak, czuję, że te podkłady nie wyglądają dobrze, to ta maseczka jest idealna. Ja wiem, że to jest wydatek, bo taka maseczka kosztuje około 100-120 zł, ale uwierzcie mi, to jest najlepsza marka, którą używałam z marek selektywnych, z marek premium, na którą rzeczywiście warto poświęcić te 100 zł.
I powiem Wam szczerze, że ta seria HydraQuench jest moją ulubioną, jak wiecie, do znudzenia często Wam polecam te maski, także naprawdę warto sięgnąć po nią i rzeczywiście w nią zainwestować. Ja bardzo często tak w ramach podpowiedzi używam też mieszanki olejów. Tutaj mamy olej awokado, olej z orzechów marula i olej z kiełków pszenicy. I ja mieszam sobie kilka kropel każdego z tych olejków i dopiero później nakładam taką grubą warstwę tej maseczki. Nakładam ją na twarz, nakładam też pod oczy właśnie tą krem, maskę z Ziaji, o której Wam będę mówiła właśnie w filmiku poświęconym pielęgnacji skóry wokół oczu i wtedy mam naprawdę takie kompleksowe spa dla mojej skóry. Później nakładam serum i dopiero krem. Ostatnią maską, którą Wam chciałam pokazać, po którą teraz częściej sięgam z uwagi na to, że widzę, że już używam ją długo i chciałabym ją po prostu skończyć z uwagi na termin ważności, to jest Purifying Mask z firmy Palmers. Bardzo dobra, kilka miesięcy temu była totalnym hitem na YouTubie, zwłaszcza tutaj wypromowany przez Call Me Blondie. Z tego względu ja zawierzam Basi i kupiłam sobie tą maseczkę. Słuchajcie, maska jest fantastyczna, bardzo ładnie oczyszcza, wygładza. Tutaj mamy proteiny mleka, wyciąg z aloesu, ze słodkich migdałów. Tutaj jeszcze mamy wyciąg z rumianku, który sprawia, że nasza skóra jest bardzo ładnie wygładzona. Wszelkie podrażnienia i takie zaczerwienienia znikają, także jeżeli macie z tym problem, macie jakieś zaczerwienione miejsca, chcecie dobrze oczyścić skórę twarzy, to raz w tygodniu bardzo Wam polecam taką maseczkę. Ja używam taką naprawdę grubą warstwę, ona jest taka przede wszystkim odświeżająca, ja mam wrażenie, że tam jest mentol albo coś podobnego, co bardzo ładnie tak chłodzi i odświeża, także ona była idealna na lato. Razem z tą HydraQuench naprawdę stanowiła fajny duet, jeżeli chodzi o oczyszczanie i nawilżenie skóry twarzy. Także bardzo Wam polecam tą maseczkę, zwłaszcza że ona jest dostępna w granicach 30 zł może, także naprawdę fantastyczna alternatywa dla właśnie droższych na przykład maseczek. Także ja jestem naprawdę zadowolona z tej metody, jeżeli chodzi o stosowanie maseczek codziennie, stosowanie właśnie takich silnie nawilżających maseczek. Moja skóra naprawdę się dobrze czuje po tych maskach, także to jest to, co mogę Wam polecić z mojej strony. Także dajcie znać, jakie Wy macie hity, jeżeli chodzi o maseczki. Jestem tego naprawdę niezmiernie ciekawa, ponieważ dla mnie temat maseczek jest niewyczerpalny, można o nich mówić i mówić. I zawsze szukam czegoś naprawdę fajnego. Także jeżeli znacie jakąś różaną maseczkę, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja się z Wami na ten moment żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, hej!